Gdzieś tam w krzokach i teraz się...
No stary, jestem na wzgórzu, kurwa.
Jezu! Ty tak daleko polazłeś?
No tak.
No chyba ciebie Bóg opuścił.
<laughs> No nie. Witajcie, moi kochani, w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy FIREFALL. Wita się z wami ŻiŻeJ, a także Kerio. Przywitaj się ładnie Duty
Siema.
No cześć, cześć.
i Danio. Danio.
Witam.
No, bo nie było ci słychać. Czekaj, muszę ściszyć troszkę grę, bo mam za głośno, wydaje mi się. I moi drodzy, kontynuujemy serię. Lecimy może... Dobra, lecimy do tego waypointa, czy lecimy na ten? Co robimy?
Tam. Na waypointa, nie?
No to dobra, no to na waypointa. I moi drodzy, zwerbowaliśmy sobie osobę, która na grze zna się, no niemalże doskonale, można powiedzieć. Mogę powiedzieć, że doskonale, czy nie?
Nie, nie przesadzajmy. 160 godzin rozegranych to jeszcze nie jest super, ale tak, tutaj pierwsze lokacje na pewno.
No dobra, ale coś na ten temat znasz. Wow, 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 miałem drobnego laksa. Okej, no czyli mniej więcej, jak będziecie mieli jakiekolwiek pytania, to możecie je kierować do Kerio. On będzie wiedział, o co chodzi.
Można mnie zapraszać, też jak widzowie to mogą mnie zapraszać do znajomych w razie co i pytać, nie ma problemu.
Szkoda, że w tej grze nie da się pływać i jestem teraz właśnie pod wodą i umieram. No nic, moi drodzy. Widziałem, że tam mniej więcej wam się gierka generalnie spodobała. Ej, dobra, gdzie jest ten waypoint? A, tam do góry. I wbijaliście sobie levele, więc spoko. Generalnie jeżeli będziecie chcieli, no to możecie mnie dodawać do znajomych dalej, tak jak to robiliście. O Boże. Fajnie, że utknąłem w tym. W wodospadzie. Dobra. Ogólnie nie było jakichś pytań chyba w komentarzach, z tego co pamiętam.
Ja tutaj wyrzutnie wstawiam, to możecie podskoczyć sobie.
A, czekajcie, czekajcie, ja już tam idę do was. Samą gierkę, moi drodzy, ja nabijam już 10 level. Danio słabo opierdala się i ma 5 level tylko. Duty przy expił i ma 19 aż, więc to całkiem nieźle. No jak widzicie, moja postać różni się już trochę od tego, co było wcześniej. Rozwinąłem też parę umiejętności mojej klasy. Dobra, mamy 90 metrów.
Tamta reszta się obija.
Tak, a reszta się obija i nic nie robią. Wy też się możecie pochwalić, jaki macie level. Dobra, teraz wam pokażemy, moi drodzy, bo Crossfire eventy. To tak na szybko. Później coś również porobimy.
Nie umiem tam skoczyć, no.
Crossfire eventy są tak jakby trochę, może powiedzieć, że trzy typy tych crossfire'ów. Bo bandyci walczą z Chosenami, bandyci walczą z tak jakby z postaciami, NPC-ami z miasta.
No.
Możemy pomagać NPC-om z miasta. Lub właśnie bandyci walczą z NPC-ami, lub Choseni walczą z NPC-ami. Trzeba po prostu albo wszystkich wywalić, rozwalić, albo pomóc naszym sojusznikom.
Okej, no to chyba już mamy.
I za wykonanie 3 razy Crossfire'a w ciągu dnia dostaje się 100 kredytów.
Koniec. A kredyty można wymieniać na...
Na fasolki.
Ej, tu jest, widzę ten, Surface Depot. Że Sonic Detonator.
Tak.
A właśnie, powiedz mi...
Można albo Sonikiem, albo młotkiem.
No właśnie, a powiedz mi, jeżeli wykorzystałem Sonic, nie? Bo to było pod jakim przyciskiem teraz, bo nie pamiętam.
Tak. Pod C.
Pod C, okej. A dobra, mam Scanhammer.
Można albo młotkiem, albo Sonikiem rozwalać.
Tak, tyle że jak użyjesz młotka, to wypada ci jedna ta, no, jakby to powiedzieć. No
Jedna ruda.
jedno złoże, a jak użyjesz Sonika, to masz dwie.
Okej.
Ale Sonika trzeba znaleźć, nie? A jednak młota masz zawsze.
Nie, Sonika albo można wykraftować w mieście, albo kupić po taniości.
Bo znaleźć.
Albo znaleźć, albo po taniości kupić.
Dobra, dokąd idziemy teraz? Bo szczerze to nie wiem. Dzisiaj Kerio zarządza naszym odcinkiem.
Dobra, to możemy na Tampera poszukać. Ogólnie nie wiem, czy wiecie, jak się Tamperów szuka. Tutaj jest taki mini boss, można powiedzieć, więc większy taki trochę potworek.
No te główne to z tych aktywności sejsmicznych one wypadają.
Widzę, że ktoś flak kanona używa. To jest nowa broń dodana w tym patchu.
To co ja strzelam? No to tak. To ja używam tego.
Ogólnie złoża się szuka, uderza się w ziemię i patrzy się, w którą stronę. O, akurat jesteśmy przy centrum złoża. Nie jest tego tutaj za dużo,
Mhm.
ale zawsze jest trochę.
No to piątką, nie?
Pytanie.
Znaczy no piątką, jak się aktywuje tym hammerem.
Czekaj, ja chcę ciepnąć Tampera.
Tak, piąt.
To dawaj, gdzie ty jest?
A jakiego masz?
A...
No szok personal, nie? Ale to nie, bo musi być skład.
Bo ja mam personala dwójkę, personala trójkę, składa jedynkę, dwójkę, trójkę.
Dobra.
Weź składa, to pójdź składa.
Nie mam bladego pojęcia, o czym oni gadają.
Ja też nie.
<laughs> Ale okej, moi drodzy.
Okej, to się różni po prostu tym, że jak weźmiesz
A i nie wchodzimy, uwaga, nie wchodzimy w to centrum, bo zginiemy.
Tak.
To ja lecę.
Nie, dał nie umrzesz, ja już próbowałem.
Trzeba uważać, bo jest tutaj, wrzuciłem składa, więc będzie dużo mobów ogólnie.
Leci.
Misru, dobra, no to będzie w co napierdalać.
To lecimy.
Byłem z tego co wiem, to się różni to po prostu tym, że jak masz składa, no to dla całej drużyny to leci, nie? Tak jak my teraz w czwórkę jesteśmy, a personal no to tylko dla jednej osoby, tak?
Nie, dokładnie jest to na takiej zasadzie, że przy składzie drop jest dzielony porówno, że każdy dostaje tyle samo, a przy personalu dzieli się na tyle osób, ile jest w teamie.
A mopki się denerwują, że im atakujemy, przepraszam, ich teren prywatny ziemi, czy że co?
Mhm.
Tak to jest po prostu tutaj skonstruowane, że trzeba tego bronić tampera, po prostu chcemy surowce pozyskać.
A!
Jest duże prawdopodobieństwo, że pod koniec obrony, gdzieś przy 80%, jeżeli się nie mylę, pojawi się Choseni przylecą dropshipami. Bo oni tak jakby wtedy widzą, że się więcej surowców wydobywa i oni też chcą to zdobyć. Bo na wyższych lokacjach oni też rzucają tampery i można od ich tampery rozwalić i pozyskać surowce z tego, co oni tam już zebrali.
Aha, okej. Okej, a co dają same surowce w grze?
Możliwość craftowania.
Same surowce, właśnie, możliwość kraftowania albo sprzedawania.
No coś mnie atakuje.
Można sprzedać na rynku i zarobić.
Że ja muszę uważać.
Jak się zrobi grubo, to zmienię postać. Bo może być tutaj słabo.
Oby się grubo nie zrobiło, bo jednak ta gra jest wymagająca i moja ilość FPS-ów sama w sobie niestety nie jest zbyt wysoka.
No to przy tamperze składzie będzie problem pewnie.
No to dlatego nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeśmy to zrzucili. Może ja się będę trzymał gdzieś tak z daleka, żeby to nie było tutaj, moi drodzy, laksów. Pod względem nagrywania ta gra to jest masakra. To jest jeden z tytułów, który mój komputer już ma problem uciągać. Nawet na bardzo niskich detalach. Oczywiście przy nagrywaniu. Już nie mówię o tym, jakbym miał tutaj, kurczę, Frapsa używać, bo to już by był chyba totalny kosmos. Jak tam wam idzie?
Nie narzekam.
Jakoś idzie.
No widzę, coś tam sobie radzicie. Shit, shit! Odejdź.
Koszmar to był wczoraj na tym.
Ło, tu są jakieś duże pająki.
Wczoraj był event. I wczoraj to był koszmar dopiero, bo tam były lagi co chwilę.
Dobra, zaraz zginę. Albo i nie, ja się nie dam.
Mi przy tornadzie jedynie, co tam, jak zobaczyłem to, jak robiłem tornado, to jest też jeden z eventów właśnie tejże gry, no to właśnie mi tam i w środku, i właśnie przy tornadzie mi strasznie troszeczkę lagowało.
No tornada
Żebym nie
To jest...
są dobre do zdobycia expa i do zdobycia surowców przede wszystkim.
miał heala.
O.
Dupa. Ja gdzieś tu się na boku pohealuję.
Tylko później już się... Właśnie później możemy sobie spróbować zrobić takie tornado, nie? Żeby pokazać. W sumie myślę, że byłoby ciekawie nawet.
No tylko, że jak wczoraj narzekałeś na to, jak cię tornado wciąga, to ja nie wiem, czy to tak kolorowo wygląda.
Po prostu trzeba wiedzieć, kiedy uciekać i w którą stronę biec.
Przynajmniej będzie beka, nie?
Bo tam tak jakby ogólnie w tej grze tutaj polega na tym, że ziemia została pokryta tym meldingiem, tą czarną chmurą, która jak się wchodzi w nią, to zabija. I w tym meldingu Choseni się też pojawiają. No i te tornado wciąga tak jakby do innego wymiaru i tam ten melding, ta chmura się zbliża coraz bardziej do środka i trzeba w stronę wyjścia się kierować, bo jest wyjście z tornada. Też na początku o tym nie wiedziałem, biegałem jak głupi i mi zawsze ta chmura dopadała.
Mhm.
Tylko takie pytanie, co musi dojść do 100%? Capacity czy integrity?
Integrity spada, bo to jest wytrzymałość, a capacity musi być do końca, do 100%.
Znaczy już jesteśmy blisko.
Odejdźcie ode mnie, głupie moby. O, zaraz ginę.
No ja też.
Niedobrze. No także, moi drodzy, jeżeli was zainteresowała w jakimś stopniu ta gra, to możecie wbijać. Dobra.
Nie, gra jest bardzo przyjemna, jak na free to play to jest naprawdę bardzo fajna.
No i zginąłem, stru. Pomocy!
Gdzie ty jesteś?
Tu z boku. Nie no, zginę. <laughs> 3 sekundy, no zażarły mnie te gówna. Mam 100 sekund jeszcze, panowie.
Ale... Szukam cię, nie? Ale nie wiem, gdzie ty leżysz.
No jestem tutaj, w prawo idź. W prawo idź tą ścieżką.
Naciśnij E. Naciśnij E, debilu!
No ciskam.
To czemu mi cię nie pokazuje go?
<laughs>
O Jezu, też zginąłem.
O, jest! Widzę, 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 widzę tego. Szmona.
Ale mnie, to ja jestem tu na wzgórzu. Na wzgórzu.
Dobra, czekaj, już po ciebie też idę.
70 sekund.
Dziękuję ci, Duty, mój wybawicielu.
Tym razem się obeszło bez Chosenów, bo już powinni spadać w tym momencie.
Kim ty...
Nie uratuje mnie nikt.
No ja cię dupcę, no, schowałeś się gdzieś tam w krzokach i teraz się...
No stary, jestem na wzgórzu, kurwa.
Jezu! Ty tak daleko polazłeś?
No tak.
No chyba ciebie Bóg opuścił.
<laughs> No nie.
Ależ tak. <laughs>
<laughs> Dawaj, kurde.
Nie.
O ty sucz. Wracając, jeżeli wam się spodobała gierka, to na dole...
Okej, 100%.
O, achievementa zdobyłem. To na dole macie refka, możecie sobie wbić. Pięknie, ładnie.
Teraz DeeJay możesz wrócić, to zobaczysz, jak odsyłanie wygląda. Bo dosyć, dosyć fajny efekt graficzny jest, jak podlatuje.
No idę. I sru, poleciało.
Poleciało.
No i dostaliśmy i surowce, i expa.
O, expa, nie, nawet nie wiem, nie patrzyłem na liczbę expa, ile miałem wcześniej.
No ja zaraz mam siódmy, także chyba dość spoko.
To na N sobie sprawdź po prostu.
Pod N-ką powinieneś mieć. Jak klikniesz N, to powinno mieć z
No wiem.
13 tysięcy expa.
misji.
O.
No ja dostałem teraz mniej, bo mam wyższy
Ja 8.
O, kolegę też tutaj potworki zjadły.
poziom od was.
No ale dobra, ja będę taki, tak jak to wcześniej ująłeś, jestem żółtym dildo, to będę pomocnym dildo.
Tak. No bo nie, ale nie, naprawdę wyglądasz jak żółte Diddle, no stary, no spójrz na siebie.
Kerio, tam jest na wzgórzu Crashed Thumper.
Co?
Można go naprawić, czy coś?
Tak, albo dwie
Tak, można.
Teraz może, tak? Ej, chodź tu.
Możemy teraz nawet to zrobić. Rozrzuci części, po prostu części trzeba z powrotem ten. Fajnie, bo taki robocik wychodzi. O, właśnie taki. Tutaj coś kombinuje i rozrzuca części, części.
Wow.
przydatna informacja, że nie trzeba z częściami podbiegać pod sam Crash Thumper.
Wystarczy kliknąć E?
Nie, trzeba podskoczyć po prostu w powietrze i rzucić w stronę Thumpera, żeby tak wylądowało na nim ta część.
A jak się rzuca?
Klikasz po prostu.
A, klikam. A, dobra, zrobiłem tak.
Jest szybciej.
No rzeczywiście.
I czasem jak sporo tych mobów lata, to po co się przed niej przebijać, jak można przelecieć.
Widzę, że jakiś kolega, ten Neon, nam tak kurczę pomaga, nie wiem, może on znajomych szuka.
No, no, bo...
No kurczę, drugi raz już nie trafiłem w to.
No to masz problem z trafianiem w dziurkę, no nie ukrywajmy.
Czy ogólnie pomagać.
Jest, udało się.
On też, jak tylko coś jedną część podniesie, to dostaje tyle samo expa co my.
Tak, on dostaje też, no.
Tak samo w Crossfire'ze, czy w jakichś innych...
Papa, dildo! Może nie dildo, ale żegnaj.
Czy zabijając obozy bandytów. Na tej samej zasadzie jest to, że
Uczcijmy go minutą ciszy.
jak tylko draśniesz przeciwnika, dostajesz
Czekaj, mam pomysł.
Jaki?
expa.
Boże, ja się boję, co on chce. No Boże.
Jak ty to robisz?
Normalnie. <laughs> I tylko Danio nie ogarniał. <laughs> No dobra.
A, ogarnąłem.
Skumał. Dobra. Co możemy zrobić? No bo na wyższym levelu zapewne są jakieś już takie ciekawsze questy, nie?
Znaczy questy ogólnie w tej grze rzadko się questy robi.
To podobne.
A co się... Na czym się trzeba skupić?
Trzeba się skupić na tych eventach, które się pojawiają na mapie, bo to jest najszybszy exp, bo questy są przebiegnij tu, pogadaj, zabij, wróć. Przebiegnij w inne miejsce, zabij, wróć. Ogólnie na tej zasadzie...
Prawie tak jak w każdej grze.
Tak, tylko to jest bardzo to monotonne i czas, który poświęca się na wykonanie tego questu jest nieadekwatny do tego, ile można w międzyczasie zdobyć expa
O.
Może spróbujemy zrobić jeszcze jeden crossfire, bo mam questa.
na eventach.
A żeś to zjebał. Bo straciłem...
Co żem zjebał?
Przez ciebie jest tylko useless dirt.
Bo ja No właśnie, bo ja Sonika jebłem po prostu, a ty mi go zajebałeś toporem i zamiast
Chodźcie za mną
<laughs>
jednej dwójki wziął.
na Crossfire'a.
Więc pierdol się.
Za mną zapraszam.
Przepraszam, Duty.
Idźcie za Kerio, bo gdzieś tutaj latał.
Dobra.
Poszedłem na lewo od was.
To trzeba iść w drugą stronę.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Przez te kamienie.
Bo tam się Crossfire pojawił.
Aha, okej.
O, i ogólnie tutaj jest biały duży wilk.
Nadciągamy.
Czy to pies? Nie wiem nawet co to.
Ja mu dam sanki w maju.
No już nie żyje.
Kryształki.
Wow, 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 wow. A te psiaki to są tych przecież.
Bandytów.
No. O, gdzie jest ten Crossfire?
Ale też swobodnie tutaj też sami biegają. Przed nami jeszcze zostało na górce przed nami 100 metrów. Mam nadzieję, że się wyrobimy.
Znaczy nie, te bandytów inaczej wyglądają, bo to są te takie typowe hieny, nie? Czy chuj to jest?
Gdzie wy jesteście?
Tu obok ciebie.
Dobra, ale gdzie jest event?
Trzeba wejść na górkę. Ja lecę za Kerio.
Na górkę? O shit.
A ty to słaby alpinista jesteś.
Chyba ty. Czekaj, czekaj, bo ja teraz muszę ich znaleźć. Wy chyba tutaj jesteście. A, tutaj na tej górce, dobra. No to wszystko jasne.
Możemy, moi drodzy, zrobić sobie event na przykład w niedzielę przyszłą. Wszyscy bijemy, będziemy na Copacabanie. Tylko też znaleźć się nie będzie tak hop. Bo są różne serwery, ale jeżeli dodacie mnie do znajomych, ja akceptuję każdego, także spoko, można mnie dodawać. To później zrobimy sobie taką wielką grupę. I po prostu...
Znaczy tam jest chyba max do ilość osób, nie? Grupa. Czyli armię można byłoby zrobić.
Jest w składzie maksymalnie 5 osób, ale jest coś takiego jak Platoon.
O.
Platoon jest na 20 osób.
O, no to gitara.
No to zrobimy sobie coś takiego. Na TeamSpeaka wbijemy, jeżeli będziecie chcieli. I pogramy sobie. Także te osoby, które będą chciały chętne, to niech ściągają Firefalla. Dobra, gdzie idziemy teraz? Co to jest Captive Civilians?
Proponuję za mną lecieć.
Co to jest Captive Civilians? To tutaj.
O, gdzie ty jesteś, Kerio, tu jesteś.
To też możemy zrobić. Jak jest blisko, to możemy zrobić.
No to jest tam do góry.
Dajcie tam waypointa.
No dałem.
Czemu nie użyliście tego? Ty patrz na mnie, chłopie, jak ja tu Jezus z tęczowymi latam.
Gdzie? A jebany, patrz.
Patrz. Fuck, ja to kurwa My Little Pony i te sprawy, ale no.
Ja tam chyba nie dolecę.
No ja już jestem.
Tak blisko.
O, ciężko. <laughs> Kurde.
Tak, blisko.
Tutaj trzeba zabić bandytów i uwolnić więźniów.
A, dobra.
Blisko.
Ja tu bawię się w wspinacza skałkowego. Ale chyba widzę, że mi to jakoś słabo idzie. Zdecydowanie, oj, zdecydowanie mi to słabo idzie. Ja tam się nie dostanę chyba do was.
Trzeba znaleźć odpowiednią drogę zazwyczaj.
No ja już lecę, czekajcie. Albo użyć tej kładki na podskok.
A odnośnie tego tęczowej skrzydeł, co miałeś, to właśnie są z VIP-a.
Tak, wiem właśnie. I one na początku miały takiego własnego boosta też, nie?
Tak, dostaję tak jakby turbo z butów.
Szao.
O Jezus, ja tam nie wejdę.
No ja też kombinuję, ale Danio, nie tylko ty.
To my tutaj we dwójkę już przeczyściliśmy to całe.
Wy macie większy level, to pewnie macie więcej paliwa.
Stary, nie, ja tam nie dojdę. No.
Nie, to nie wpływa w ogóle na to, jak wysoko się znosisz. Ewentualnie można zwiększyć
O, kogoś chyba laguje.
Battle Frame Core, które można w ekwipunku dodać i są różnego typu.
Mocno.
Okej, próbuję jeszcze raz.
Nie dobra, ja tam nie wejdę, nie ma szans. Dobra, moi drodzy, w takim razie skończymy no, na tym.
Dobra, my już to skończyli, więc.
<laughs> Zakończymy na tym. Dobra, bo Kerio jeszcze chciałeś sobie zrobić reklamę tego VIP-a.
Tak, jeszcze krótka reklama, że na Allegro można nabyć VIP-a 30-dniowego i 100 fasolek, które normalnie ten VIP kosztuje taki pakiet 23 dolary. Aktualnie na Allegro za 40 zł można go nabyć.
Jestem na górce.
Tak jakby was interesowała, moi drodzy, droga do bycia super lepszym w tej grze. No a tymczasem, moi drodzy, my wam już będziemy dziękować. Widzimy się w kolejnym odcinku, także jeżeli chcecie, to zrobimy sobie ten event, jakieś info jeszcze będzie na pewno co do niedzieli, więc te osoby, które będą chciały, to zapraszam do Firefalla, na dole macie reflinkę, można się rejestrować. Także moi drodzy, my wam dziękujemy, był ze mną Kerio,
Do zobaczenia, dzięki.
Danio,
Fajny odcinek.
Duty.
No, cześć, cześć, do zobaczenia.
No i dziękujemy wam serdecznie, zapraszam was jeszcze na mojego Facebooka, zostawcie łapkę, komentarz, trzymajcie się, pa pa.